Siemanko. Dzisiaj Specialized S-Works karbonowy, wersja World Cup. Zacznijmy od przodu. R1 formuła. Zobaczcie, nawet z karbonu są klameczki. Bardzo ładne kable odprowadzające. Karbonowa kierownica. Specialized UD Carbon. 3K Carbon jest Bontrager mostek i fajny ma kapsel. Podoba mi się takie rozwiązanie. Dobra. Seed World Cup z karbonową koroną. I tu jest 6 różnych ustawień, tak widzicie. 6 różnych. Firm i soft. Brain. Tutaj też można sobie ustawiać rebound. Z drugiej strony idzie powietrze. To jest 80, czyli rowerek taki do XC. DT Swifta. Piasty. Piasty to są 240. 15. Nie, to jest 15 oś? Nie. To jest dziewiątka, to nie jest 15. Koła ZTR, Kras 29, opona Continental X-King 2.2. Tak. Lecimy dalej. Manetka XX1 Srama. Chodzi jak w szwajcarskim zegarku. No ale chyba musi. Rama, piękna rama w UD Carbon. No i damper z Fox Kashima. To chyba jeden z najlepszych damperów, jakie można dostać. Tu sobie możemy regulować, aczkolwiek blokujemy w innym miejscu. Zawieszenie FSR. Coś pisze na ramie. No, ostrość, proszę bardzo. Function Advanced Composite Technology. Tak, UD Carbon. Mam jakąś naklejeczkę. Epic. Epic 29 to jest. Pod ramą jest naklejka zabezpieczająca odtąd aż do końca, zabezpieczająca ramę przed uderzeniami kamieni.
Zobaczcie, sztyca Santens P6 High Flex. To jest sztyca pod karbonowe siodełka. Widzicie, nawet siodło jest z karbonu. <laughs> Twarde. No ta część jest miękka. No ale tutaj nie możemy wymagać, to jest, widzicie, pół centymetra. Choć siodełko jest wygodne, muszę powiedzieć, że siodełko jest wygodne. Nawet bez wkładki można jeździć wygodnie, przynajmniej na krótkie dystanse. No podejrzewam, że na długie dystanse potrzebna będzie wkładka. I tu ciekawe rozwiązanie, wzmocnione szyny karbonowe taką owijką. Nie wiem, czy to jest karbon, czy co to jest ta żółta owijka. To jest bardzo dobre rozwiązanie. Dobra, zjedźmy na dół. S-Works Korba, też z karbonu, 3K karbon, super lekka. Tarcza to jest Wolfa 34T Narrow Wide. Tutaj mamy coś napisane na ramie, 142. No i oczywiście piękna przerzutka SRAM XX1. Coś wspaniałego. Może kiedyś sobie taką sprawię, jak się dorobię. Za hajs z YouTube'a. <laughs> Może kiedyś, nie no, 1000 zł taka przerzutka, więc na razie mnie nie stać. Kaseta równie piękna. 42. To jest 11 rzędówka. Zobaczmy, jak to chodzi. No wspaniale. Ach, może kiedyś sobie kupię takiego. I tu jest ta, a to za chwilę pokażę. Z drugiej strony, z tyłu też piasta. DT Swifta 240. Dobra. Druga strona tego roweru. No i druga strona. Zobaczmy. 29 pisze na tym World Cupie. To jest, już chyba mówiłem, że to jest Seed World Cup. Tarcze malutkie.
I nie znam marki, nie wiem, co to są za tarcze, aczkolwiek wyglądają bardzo fajnie. Troszeczkę lakier z nich zszedł, ale dość fajnie wyglądające tarcze. Komponują się dość dobrze. R1 hamulce i te piękne linki. Kurczę, może sobie takie linki załatwię do swojej maszyny. Wygląda to high-endowo. Rama z tej strony, zobaczcie. Tu jest jakaś naklejka. S-Works. To jest rozmiar S. Troszkę brudny. I tak od tej Kashimy tu się reguluje, no jak to się nazywa? Prędkość odbicia. Szybko czy wolno. A blokada, o ile się nie mylę, bo nie za często mam styczność z tak luksusowym rowerem, będzie tutaj. Tu też można regulować. Pewnie się mylę, to możecie mi w komentarzach poprawić. No niestety to są luksusowe rzeczy, którymi styczności mam dość rzadko. Także tu wszystko chodzi ładnie, pięknie. Kaseta. No i musimy przekręcić. No, przekręciliśmy. Kaseta SRAM 1042 11 Speed. Compatible only. Tak. Dobra. To chyba tyle. Zważmy ten rower i zobaczmy, ile to cudo waży. Ciężkie na pewno nie będzie. Mamy chińską wagę. Zeruj się i ważymy. 9 kg 785 gram. To jest, mi się wydaje, bardzo dobry wynik jak na 29 koła na fullu. Odchudzić go tu się tu raczej nie da. Oczywiście, tak jak widzicie, są dwa te dampery z tyłu i z przodu, więc to musi ważyć. No i tutaj jest troszeczkę wagi. Przepiękny rower, luksusowy rower, nie dla każdego. Czy dla każdego, kto ma pieniądze, żeby kupić tą maszynę. To chyba tyle. Rower prezentuje się pięknie.
Muszę dobić do 10 minut, żeby się hajs z YouTube'a zgadzał. <laughs> W ten czas kupię sobie taki rower kiedyś. Jeszcze 20 sekund. Pokażę jeszcze z bliska tą piękną przerzutkę XX1. Nie no, przerzutka dużo ładniejsza od XTR-a nowego. Tak mi się wydaje, że tutaj to jest jednak super sprawa. Dobra. Nie przynudzam, 10 minut minęło, hajs z YouTube'a się zgadza. Chyba. Dzięki za oglądanie. Na razie.